Whispers in my mind are slowly drifting by.
Dzień dobry bardzo. Witamy w kolejnym odcinku audycji rozrywkowo-kulinarnej Ulane Testy.
Dziś będziemy testować serki waniliowe. Prosiliście o to, więc mamy dzisiaj 9 serków waniliowych, które dzisiaj zjemy i powiemy, które są najsmaczniejsze, a które najmniej smaczne.
To są serki homogenizowane. Co można o nich powiedzieć? Każdy zna historię tych serków. Nie jeden byk zaczyna tym i zamyka dzień. Danio!
Danio!
O smaku klasycznej wanilii, co więcej, teraz jest to z trzcinowym cukrem. Tak, to opakowanie mi się podoba, tylko z tego co widzę, ono chyba tutaj było w czteropaku. 140 gramów dla dziecka to jest odpowiednia ilość. Natomiast no, dla takiego konia jak ja czy ty, to raczej...
Raczej dwa trzeba byłoby zjeść. Co chwilę leciały reklamy, także na pewno znana marka, a jak smakowo przekonamy się za chwilę.
Serek tutti.
Serek Tutti, czyli biedronkowy.
To włoski, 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 włoski.
Biedronkowy, tak.
Pokruszoną laską wanilii.
No, gdyby nie była pokruszona, to by ta laska się po prostu nie zmieściła do opakowania.
175 gramów.
Kolor żółty, charakterystyczny dla wanilii.
Nie ma tutaj selera,
No i też pewnie soi.
soi i sezamu, więc...
I sezamu. Chociaż nie mów hop. Mamy w naszej gamie dwa serki bio. I to też będzie dla nas taki crash test. Czy te serki bio rzeczywiście, no, że mają na etykiecie ten napis bio.
Jak to bio? A czym się różni bio od nie bio?
To jest serek Bakoma. Pamiętamy tą firmę, bo kiedyś była na koszulkach Widzewa Łódź. Ma w sobie 140 gramów. Śmietanka pasteryzowana bio. Cukier trzcinowy też bio. Skrobia bio. Czyli praktycznie on ma wszystko bio.
Ale
Ale jak skoro bocian może być bio, to i...
mamy 2020 rok, nikogo chyba nie powinno dziwić, że udało się stworzyć mleko bio. Co do pudełka, nie przekonuje mnie, bo ono nie wygląda jak serek waniliowy, tylko po prostu serek bezsmakowy.
Tak, tak.
Amelia! Angela!
Amelia, czyli serek waniliowy marki Pilos z Lidla.
Nie. 175 gramów.
Zwróć uwagę, zobacz, jest rysunek łyżki, gdzie te pokruszone laski wanilii są w takim kształcie takich czarnych kropek.
Mhm. Tak, to jest Pilos, czyli to jest, zdaje się, chyba z Lidla.
Lidl.
Jak sobota to do Lidla, do Lidla. Opakowanie charakterystyczne, charakterystyczne.
No, tradycyjne.
Tu jaka, <laughs> że tak powiem, strzelba. Vitello.
Idealny do naleśników, jak piszą. <laughs>
400 gramów. To jest dużo. To wydaje mi się, że dwie dorosłe osoby by się tym najadły.
Tak.
Ale nie ma znowu selera ani pora.
No nie ma.
To
No ale to chyba dobrze. No. Mamy kolejny.
jest klasyk.
Rolmlecz. Serek waniliowy, klasyk, jeśli chodzi o firmy Mlekpol.
Tak samo też no, wiele osób na naszych streamach na pewno widziało, że potrafię tym serkiem otwierać dzień.
Jest napisane nawet Vanilla Fromage Fraise. Pytałeś o bio.
Bio.
Jest też Pilos Bio, czyli serek bioorganic, serek homogenizowany waniliowy marki Pilos z Lidla.
I w co on umie?
Przede wszystkim nie jest za duży, bo ma 150 gramów.
No to nie.
Jest w takim, to jest bardziej chyba takie plastikowe, papierowe opakowanie, tak mi się wydaje.
Takie nawet klasy premium.
I uwaga, to nie są zwykłe laski wanilii. To są laski wanilii marki Bourbon. Czyli ma w sobie bourbon. Te krowy, które dają te mleko, one mają u siebie takie głośniki, z których leci muzyka poważna.
Skrzypki.
Dokładnie tak. No. Marka Jowi, serek waniliowy tej marki, to też był czteropak. Trzeba było kupić czteropak, żeby zjeść jeden. I są tu bakterie fermentacji mlekowej. Znam tą markę bardziej z jogurtów
Takich do picia, tak.
pitnych, ale z serki waniliowe.
Zdecydowanie tak. A to co?
A to Bakoma Bakuś, czyli taki serek waniliowy dedykowany dzieciom, że ma niesamowitą formułę wapnia z witaminą D, ale oprócz witamin oczywiście ma wsad smakowy. Zobaczymy, czy te witaminy będzie czuć.
Najmniejsze pudełko.
Najmniejsze, bo tylko 90 gramów. No, można ominąć.
Ja bym sobie życzył, żeby wygrały te bio, bo ja jestem teraz człowiekiem binarnym i bardzo lubię takie jasne, jasne komunikaty.
Mhm.
Jeżeli jest coś bio, to ja wiem, że to jest bio.
Okej.
Też liczę, że na przykład ten serek jak jedzie z tej fabryki, która jest napędzana słońcem albo wodą, to on później na przykład nie jedzie samochodem, który jest na benzynę czy na ropę, tylko jest na wodór albo elektryczny, ewentualnie ktoś to na koniu wiezie.
Mhm. Na wodór. Bądźcie bio, tak jak my.
Tak.
A teraz przechodzimy do konsumpcji. Zwarci i gotowi, mamy 9 zawodników. Wszystko wygląda tak samo, czyli przypomina swoją konsystencją po prostu śmietankę. Pachnie bardzo waniliowo.
I widać tutaj te czarne, te takie skruszoną laskę wanilii.
Mhm.
Nie jest za słodki.
Nie jest za słodki, jest ok. To zdecydowanie na plus.
Daj mnie tu hasiok!
No dobra, pierwsze koty za płoty, ja po pojedynce jestem na tak, zobaczymy jak cała reszta.
Widzę laskę wanilii pokruszoną, ale mniej.
Uuu, zapach bardzo słaby.
Uuu.
Nie czuć w ogóle.
Panie serku.
Konsystencja tutaj bardziej zbita, bardziej gęsta.
Brak. Brak zapachu. Ty, ale jak on się trzyma, zobacz.
Nie no, jest bardzo gęsty.
Zobacz, to jest kit.
No tak, no.
Słodki i ten smak tej wanilii taki...
No nie. Tutaj na pierwszym planie zdecydowanie jest słodycz, a dopiero na drugim planie wanilia.
To może być ten cukier trzcinowy, powiedział.
Tak, ale żeby nie było, to nie jest zły serek.
Nie.
To nie jest zły serek, z tym, że no dzisiaj wybieramy najlepsze.
Mniej waniliowy. Number 3.
To jest taki chyba tradycyjny zapach, mi się wydaje. Nie jest tak zbity jak poprzednik, raczej tak bardziej do jedynki.
Taki jakby rozcieńczony trochę. Ani nie słodki, ani nie waniliowy.
Ojej. O nie.
Karny jeżyk chyba. Odpalił sobie jakiś napój słodki, jakąś Pepsi czy coś i dolał wody. Fe.
Trójka słaba.
Tak.
Czwóreczka.
Widzę laski wanilii. Skruszony oczywiście.
Widać po konsystencji, że jest dość wodnisty. Taki mleczny zapach. To mleko się przebija na pierwszym planie.
Taki rzadki.
Mleczny też w smaku.
Tutaj na pewno też jestem na nie.
Mambo number 5. Taki delikatny.
Delikatny zapach. Nie mówi nam, czy to jest waniliowy serek.
Tak, jest tam na pewno laska wanilii.
Konsystencja też raczej taka bardziej wodnista. Cukru to nie dawali małą łyżeczką, tylko chochlą.
Chochlo.
My kupujemy serek waniliowy po to, żeby czuć wanilię, a tu jest tak.
I ta wanilia taka bez.
Bez wyrazu zupełnie. Tutaj to dwa minusy daje. Numer 6. Taki troszkę ciemniejszy.
On jest lekko skruszony.
O, w moim jest włos.
Czyj?
Nie, to chyba jakaś błonka z jelita.
<laughs>
<laughs> Uuu, zapach mocno waniliowy. Mocno.
Czym nakładałeś ten serek? <laughs> I taka dobra wanilia.
Smakuje mi ten serek.
Słodka, nieskruszona.
Number 7. O, tutaj o tej siódemce muszę się wypowiedzieć, gdyż konsystencja tego jest bardzo zbliżona do tego, jakbym zobaczył tutaj, nie wiem, no, śmietankę, serwatkę.
No tak pachnie.
Uuu, tak konsystencją trochę mi to nie przypomina też takiej masy, jak jest na sernik.
Ale to jest słodkie.
Zupełnie niewidoczne laski wanilii.
Dziwne, bo to jest jakby bardziej taki mus niż serek.
Mus, tak, konsystencja musu. Ojej. To smakuje jak pianka jakaś.
Tak, to nie jest serek. Taki smak mocno mleczny.
To taki do ciast chyba to bardziej się nadaje, ale tak, żeby samego zjeść to nie.
To nie, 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 nie. Widzieli Państwo, tak?
Kolei, tak?
Widzieli!
Pozostała, przecież to jest pozostałe, to od pozostałej szóstki i pewnie od tej dwójki to było zupełnie inne.
Co to było?
Number 8.
Number 8.
Z zapachu to pachnie mi jakimś ciastkiem.
Nie ma wanilii.
Konsystencja gęsta.
Taki bardziej jakby był bananowy, a nie waniliowy.
Ojej, straszna chemia. To jest lata świetne, to jest odległy smak od waniliowego.
Powtórzę, odległy.
Nie waniliowy, dziewiątka.
Chyba serek, który znam jak własną kieszonkę. Sam jestem ciekaw, bo wiesz, że ja to lubię tego rol mlecza.
Brak lasek wanilii zdecydowanie.
To jest chyba ten. Na tle tych, które tutaj jedliśmy, to on nie wypada wcale tak numer 1. Sam siebie wyjaśniłem.
<laughs> Nie jest smaczne.
Traktował go jako wzór, a tak naprawdę ja mam tutaj zupełnie innych faworytów.
Innych faworytów.
Jadłem go już raz w tym tygodniu. Wczoraj. Moi drodzy, sprawdziliśmy 9 serków o smaku waniliowym.
Nie wszystkie były o smaku waniliowym, znaczy były tylko na etykiecie, ale w smaku się okazały inne.
Część była skruszonych. No u mnie pierwszym faworytem, który ląduje na karnym jeżyku, jest pozycja na number 3.
Totalnie rozwodniony, niewaniliowy, niesmaczny. Amelia z Lidla marki Pilos. Pierwszy z serków waniliowych, który trafia u nas na karnego jeżyka. Za 175 gramów produktu w Lidlu trzeba zapłacić złoty 25. 3 minusy, czyli praktycznie najwięcej przy ósemce.
Tak?
Za smak odległy, niewaniliowy, słodki, owocowy, ale nie waniliowy.
Oj tak.
No i co?
I to było o smaku klasycznej wanilii, to <laughs>
No i po co te reklamy były? <laughs> Danio, zawiodłeś mnie. Danio za czteropak trzeba zapłacić, akurat kupowałem go w Netto, 5,99, czyli wychodzi złoty 49 za opakowanie.
Uuu, złoty 5. No to już wolałbym chyba...
140 gramów.
To już chyba wolałbym pójść do tego Lidla. To tutaj dalej, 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 dalej. Dwójeczka.
Tutaj w ogóle nie było czuć żadnego zapachu.
Za słodki i mało wanilii.
Bardzo gęsty.
Vitello.
Jest to Vitello, serek waniliowy z Biedronki, jak piszą, idealny do naleśników. Za 400 gramów, czyli największe możliwe opakowanie, 3,99. Gdzie jeszcze mam minusy? Minusy mam przy piątce, siódemce i dziewiątce. Zdecydowanie zbyt delikatny, który tak na dobrą sprawę nic nam nie mówi, a czasem jednak najpierw coś wąchamy, zanim coś zjemy.
Piątka. Za słodka, bez wyrazu. Kurwa, bioserek.
Jest to bioserek Bakoma. Czy to, że to jest na etykiecie napis bio, wpłynęło na naszą ocenę? Nie. Po prostu nie ma to zupełnie znaczenia. To jest siódemka. To była ta konsystencja piankowa.
A.
Zupełnie nie przypominająca serka. To było zupełnie odległe od takiego naszego wyobrażenia serka.
Od serka, no.
No. Zupełnie i pianka mleczna.
Poprosimy.
To jest Bakuś.
A, bo on jest puszysty. Ale to nie powinien być puszysty.
Skoro to jest dla dzieci, no dzieci to powinny jeść ze smakiem. A
U mnie czwórka jest na odstrzale.
mleko w smaku, słaby smak i rozwodniony.
I słaby smak.
O proszę. Jest to bioserek homogenizowany waniliowy marki Pilos z Lidla.
Kolejny bio. I co, i trzeba pajacować z tym bio?
No, chyba najwyraźniej nie.
Chociaż kurde, no powiem ci, że jak patrzę sobie na tego rolmlecza, którego jadłem, to jego też bym wrzucił do piekła tak naprawdę.
No, ja jestem zdecydowanie za tym. Brak lasek wanilii, niesmaczny, niewaniliowy, mocno słodki, słodycz na pierwszym planie.
Szkoda, jestem rozczarowany. No i zostały nam dwóch kandydatów.
I tu zdecydowanie jesteśmy na plus. Napisałem sobie taki, jaki oczekuję. I to jest zdecydowanie dla mnie miejsce pierwsze.
Numer 1, a miejsce drugie w takim razie jedyneczka.
Zapach bardzo waniliowy, wielkie cząstki laski wanilii. To taki był skruszonej, to był taki chyba numer jeden, jeśli chodzi o ilość tych cząstek.
Skruszonej.
Pierwsze miejsce dla szóstki, a drugie dla jedynki. I to są takie dwa, które możemy śmiało polecić. Drugie miejsce Jowi.
Jowi.
Ten serek waniliowy marki Jowi, który u nas był jedynką.
I numer 1 Tutti.
I słuchajcie, serek Tutti to jest właśnie ten serek z Biedronki.
To jest wzór. Ile kosztuje taki serek Tutti?
Dodam jeszcze właśnie, ile kosztuje ten Jowi, bo o poprzednich nie powiedzieliśmy jeszcze o cenach, to nadrobimy szybko.
Tak.
Serek bio Bakoma za 140 gramów 2,59.
Mhm. No mój Boże.
Ten puszysty, który był bardziej niż piankowy niż serkowy, za 90 gramów złoty 49.
No to dużo.
Pilos bio serek za 150 gramów 2,69.
Mhm. Uuu, panie!
Panie kochany. I rolmlecz, uwaga, 200 gramów rolmlecza za ile? Za 99 groszy.
No rozczarowany tym jestem, naprawdę, bo to jest serek, który spożywałem do wczoraj.
Jowi, miejsce drugie, kosztował za 150 gramów, czteropak był, bo tylko w czteropaku można było kupić 5,49 za czteropak, czyli wychodzi za sztukę złoty 37. Tutaj oprócz tego, że nam on smakował, wydaje mi się, że bardzo fajna jest zachowana proporcja ceny, jakości i ilości.
I wagi.
165 gramów,
Chyba 75.
170, przepraszam, 175. Za, uwaga, ile? Za złoty 25.
Przecież to jest promocja.
To jest promocja. Zjedzcie go i napiszcie nam w komentarzach, czy się zgadzacie z naszą opinią.
Tak. Ja jestem naprawdę mile, mile tym zaskoczony i nie spodziewałem się, że serek Tutti wygra w naszym rankingu. Byłem przekonany, że jednak Rolmlecz, ale to jednak stare przyzwyczajenia starego człowieka potrafią, no, zwieść na manowce. Duże brawa, duże brawa.
Duże brawa. Brawa również dla Was, brawa dla nas, bo po raz kolejny dzięki Wam przetestowaliśmy towar i produkty, które nam rekomendowaliście. Myślę, że możecie śmiało napisać nam w komentarzach, co jeszcze powinniśmy przetestować. Przychyliliśmy się również do Waszej prośby, żeby były blind testy.
O to w tym chodzi.
Pamiętajcie o lajkach, pamiętajcie o naszym Instagramie i Facebooku i przypominam, że cały czas możecie zostać patronami naszego kanału. A jeśli komuś mało ulanych testów, poprzedni odcinek jest tu, tutaj, tutaj albo tutaj.
Albo tutaj.
A my w tej chwili kończymy, gdyż będziemy już nie łyżką, tylko dłońmi jedli te serki i mazali się nimi po buziach.
Tak, ja będę jadł to głową po prostu. I tak jak ktoś zawsze ma w zwyczaju, jak ja otwierać dzień serkiem waniliowym, to Italiano!